Patriotyzm. Czym dla mnie jest?
Mój patriotyzm wniosłem z domu rodzinnego. Myślę, że przejawiam go, czy kontynuuję, organizując różne spotkania z żołnierzami czy pisarzami, autorami pamiętników, wspomnień, którzy walczyli o wolną Polskę. Byli to żołnierze Armii Krajowej, Szarych Szeregów, Narodowych Sił Zbrojnych, Cichociemni czy żołnierze Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie. Byli to żołnierze odważni, wiedzący, co znaczy słowo honor, waleczni, skromni. Ludzie, którzy są godnymi wzorcami do naśladowań. Ze spotkań najbardziej utkwiły mi w pamięci spotkanie z ojcem Studzińskim, ojcem generałem, harcmistrzem Adamem Studzińskim, z asem lotnictwa polskiego Stanisławem Skalskim, z harcmistrzem Orszą Broniewskim, założycielką Uniwersytetu Trzeciego Wieku i z legendarną kurierką Haliną Szwarc, z profesorem Józefem Szaniawskim, z Cichociemnymi. Również w naszej księgarni odbywały się pierwsze zjazdy ogólnopolskie żołnierzy polskich sił pierwszej samodzielnej brygady spadochronowej generała Stanisława Sosabowskiego. Córka generała Stefana Grota-Roweckiego, patrona naszej księgarni, pani Irena, przekazała mi słowa ojca wypowiedziane na odprawie oficerów sztabu 22 czerwca 1942 roku. Słowa te są bardzo znamienne i obowiązują do dnia dzisiejszego. Jeżeli by nas miała czekać nawet walka beznadziejna, to zaniechać jej przecież nie możemy pod groźbą odpowiedzialności przed przyszłymi pokoleniami.
Patriotyzm. Czym dla mnie jest?